Jeżeli eliminujesz lub ograniczasz nabiał, nieważne z jakiego powodu, to koniecznie odsłuchaj ten filmik do końca, bo opowiem o takich trzech najważniejszych elementach, o które trzeba koniecznie zadbać, na które trzeba zwrócić szczególną uwagę w sytuacji, kiedy tego nabiału w diecie jest dużo mniej albo wcale go nie ma. I tutaj szczególnie trzeci element myślę, że Cię zaskoczy, bo to jest coś, o czym się tak na co dzień nie myśli, a jest to też bardzo ważny element dla zdrowia naszego organizmu. Jeżeli jeszcze się nie znamy, ja nazywam się Klaudia, jestem dietetyczką i na tym kanale pokazuję, jak zadbać o swoje zdrowie za pomocą diety. Także jeżeli ta tematyka Cię interesuje, koniecznie zasubskrybuj i zajrzyj też później do innych moich filmów. A dziś zajmiemy się dietą bez nabiału. Jak zastąpić ten nabiał w diecie, na jakie składniki zwrócić szczególnie uwagę. Pierwszym takim elementem, zdecydowanie najważniejszym, jest wapń. A to dlatego, że nabiał nie tylko jest najlepszym źródłem wapnia w diecie, ale jest też źródłem najlepiej przyswajalnego wapnia. Dużo lepiej przyswaja się ten wapń z nabiału niż z innych produktów spożywczych. I tutaj z jednej strony, jeżeli eliminujemy właśnie ten składnik, który jest najlepszym źródłem, to już mamy zwiększone ryzyko wystąpienia deficytów, a z drugiej strony badania epidemiologiczne dla ogółu naszego społeczeństwa, dla ogółu Polski wskazują, że nawet 80% osób może nie spożywać odpowiednich ilości wapnia w diecie. I tutaj nie było to badane osoby, które mają faktycznie zwiększone ryzyko, mają jakieś diety eliminacyjne, tylko był to ogół. Także jak widzisz, ten problem z wapniem mimo wszystko występuje. I tutaj też jest to taka o tyle może trudna sytuacja, może o tyle nie zwracamy tak na to uwagi, że na takie nasze codzienne potrzeby, najważniejsze potrzeby, wapń, jeżeli nie jest dostarczony z pożywieniem, to organizm go może czerpać z kości i nie zauważymy szybko takich problemów związanych z niedoborami wapnia. Dopiero po nawet kilku latach może się okazać, że są problemy z utratą masy kostnej, z osteomalacją, z osteoporozą w wyniku tego, że przez wiele lat te deficyty wapnia w diecie się pojawiały, no i organizm musiał zaciągać z naszych rezerw kostnych. Także to, że nie widzisz żadnych objawów niedoborów wapnia, to, że wapń we krwi jest prawidłowy, bo on też jest tutaj ściśle kontrolowany, to nie jest znak, że wszystko jest w porządku i że tego wapnia na pewno masz odpowiednio w diecie. Także jeżeli ograniczasz nabiał, to zwróć koniecznie uwagę na inne źródła wapnia w diecie, a są to przede wszystkim wszelkie fortyfikowane produkty, które zastępują nabiał. To znaczy, kiedy sięgasz po napoje roślinne, po jogurty roślinne, sojowe czy kokosowe, po napoje właśnie migdałowe, sojowe, owsiane, bardzo duży jest ich wybór, zwróć uwagę zawsze na to, żeby były one fortyfikowane wapniem, bo różne możemy znaleźć na rynku. Ja też tutaj wrzucam porównanie. Niektóre z nich nie mają dodatku tego wapnia, są takie, powiedzmy, że mają czysty skład, który na pierwszy rzut oka może się wydawać lepszy, no bo nie ma tutaj żadnych dodatków, ale w tym przypadku nie jest to lepszy skład, bo ten wapń właśnie powinien się tam znajdować z tego względu, że skoro zastępujemy sobie nabiał tym produktem roślinnym, to fajnie, żeby on dostarczał też tych składników, które dostarczyłby nam nabiał. Także mamy te napoje roślinne, mamy jogurty roślinne, tofu, które również jest dobrym źródłem wapnia. A z takich produktów, które naturalnie posiadają dużo wapnia, możemy wymienić nasiona sezamu, szczególnie tutaj niełuskanego, możemy wymienić mak, jarmuż, natomiast tutaj z takich zielonych roślin ważne jest to, że wapń jest słabiej przyswajalny ze względu na występujący tam kwas fitynowy, na występujący tam szczawiany i to są takie elementy, które ograniczają wchłanianie wapnia. Także trzeba też sobie z tego zdawać sprawę. Inne składniki to suszone figi, warzywa strączkowe jak fasola, soja, soczewica, ciecierzyca, ale także na przykład ryby jedzone z ośćmi, czyli wszelkiego rodzaju takie konserwy rybne, czy w puszce, czy w słoiczku, gdzie mamy małe sardynki, małe rybki i jemy je razem z ośćmi, bo te ości też są dobrym źródłem wapnia w diecie. Dodatkowo możemy sobie uzupełnić jedząc orzechy, nasiona pestki, głównie migdały, nasiona słonecznika, nasiona chia czy siemię lniane, ale też takie pełnoziarniste produkty zbożowe jak amarantus, komosa ryżowa, płatki owsiane i też innego rodzaju kasze, bo one będą zawierały gdzieś tam mniejsze ilości tego wapnia, ale dalej będą go zawierały dużo więcej niż na przykład taki biały ryż czy biała oczyszczona mąka, makaron z białej mąki. Także w momencie, kiedy te produkty będą mniej oczyszczone, będą zawierały więcej różnego rodzaju składników odżywczych, no to też tego wapnia to stąd, to stąd, to stąd troszeczkę sobie będziemy dostarczać więcej, no i mamy większą szansę na to, że pokryjemy to zapotrzebowanie. I jest też jeszcze taki element, który bardzo dobrze może uzupełnić to, czego dieta nie uzupełni. Jest to woda. Można tutaj też sięgnąć po wodę wysoko zmineralizowaną, która ma zdecydowanie większe niż taka tradycyjna woda zawartości magnezu, zawartości wapnia. I tutaj litr czy półtora litra takiej wody może nam już tutaj konkretnie podnieść tę naszą codzienną pulę spożywania wapnia. Także warto zwrócić uwagę na te produkty, a jeżeli widzisz teraz, że raczej one nie występują w Twojej diecie zbyt często, bo no nie oszukujmy się, ale w większości diet takie produkty jak mak, sezam, strączkowe warzywa, czy nawet te orzechy, to nie są takie produkty, które są jedzone codziennie, są jedzone w większych ilościach. Także no one też z tego względu nie mają szansy nawet uzupełnić nam tego wapnia, bo ich po prostu w diecie nie ma odpowiednich ilości. Także to, na co tak W praktyce warto stawiać i nad czym też mamy kontrolę, bo widzimy po prostu na etykietach, ile gdzieś tam tego wapnia jest dodawanego, to są właśnie te napoje różnego rodzaju roślinne zamienniki nabiału, gdzie koniecznie zwracajmy uwagę na to, żeby ten wapń się pojawiał. I pamiętaj też o tym, że ten wapń z produktów roślinnych nie jest tak dobrze wchłaniany jak wapń z nabiału, bo jest tutaj dużo takich składników ograniczających w diecie, które mogą zmniejszać jego przyswajanie. I tutaj jeszcze jeden mi się przypomniał ważny bardzo element w kontekście przyswajania, wchłaniania wapnia i jest to witamina D. Odpowiedni poziom witaminy D jest bardzo ważny do tego, żeby na poziomie jelit ten wapń efektywnie był przyswajany. Także koniecznie zwróć uwagę, to jest coś, co możesz łatwo sprawdzić w badaniach, czy ten poziom jest optymalny. I tutaj nie strzelaj w te najniższe widełki, w te najniższe granice, tylko tak, żeby naprawdę on był gdzieś tam po środku przynajmniej tych norm referencyjnych, tak żeby faktycznie mieć odpowiednie wysycenie w organizmie i żeby ten wapń dobrze się wchłaniał. Tyle na temat tego składnika. Przechodzimy do drugiego elementu diety i tutaj mam na myśli białko. Jeśli chodzi o dietę, która ogranicza tylko nabiał, bo ja też tutaj w tym filmie skupiam się na eliminacji nabiału, to też podkreślę, osoby na dietach wegańskich oczywiście też skorzystają z tej wiedzy, ale przy diecie wegańskiej jest dużo więcej elementów, na które trzeba zwrócić uwagę. A w momencie, kiedy z różnych przyczyn jest tylko ten nabiał ograniczany lub eliminowany, no to w diecie pojawiają się, zakładam, produkty różnego rodzaju odzwierzęce, ryby, mięso, ich przetwory i wtedy te źródła białka są dobrze dostępne. Do tego jeszcze mamy jajka, mamy różnego rodzaju warzywa strączkowe, więc możemy sobie to fajnie uzupełnić. Ale to, na co chcę zwrócić uwagę, żebyście nie popełniali takiego bardzo częstego błędu, którym jest na przykład to, że w takich potrawach, gdzie często pojawiałby się nabiał, czyli powiedzmy kanapki, jakaś tortilla z dodatkami, sałatka, tam gdzie do tej pory mógłby się pojawić jakiegoś rodzaju ser na przykład, teraz pojawia się głównie mięso, jakieś wędliny, dodatki mięsne, kiełbaski, nie kiełbaski, czasami jakaś ryba i tyle. I to wtedy sprawia, że większość puli białka, które przyswajamy, jest z produktów właśnie mięsnych. A to też tak w dłuższej perspektywie nie jest dla nas korzystne. I tak przygotowując na przykład kanapki, warto zamiast tylko wędliny dodać do nich też na przykład jakąś pastę ze strączków, do jakichś sałatek zamiast kurczaka dodać też tofu albo ciecierzycę czy fasolkę, tak żeby te źródła białka w posiłkach były po prostu zróżnicowane. Ale druga też kwestia tutaj jest taka, że o ile generalnie w diecie sporo jest tych źródeł białka, tak brakuje ich w posiłkach typu koktajle, owsianki czy jakieś placuszki na słodko, tam gdzie zawsze można było dodać albo jogurt, albo jakiś twaróg, czy właśnie mleko. I jeżeli dostarczamy sobie zamiast nabiału, wykorzystujemy taki na przykład jogurt kokosowy albo napój migdałowy, czy napój owsiany, to one nie dostarczą nam tam białka. Dlatego takimi lepszymi wyborami w kontekście zamienników nabiału są te produkty sojowe, bo napój sojowy zawiera gdzieś tam podobne ilości białka co mleko, więc tutaj będzie lepszym zastępnikiem. Tak samo jogurt sojowy też gdzieś tam to białko zawiera, ale jeżeli ich nie ma lub nie dodajemy lub z jakiegoś powodu nie smakują, nie używamy, no to też warto, żeby te źródło białka dostarczyć z innego składnika. Na przykład można wtedy spróbować dołączyć odżywki białkowe, takie wegańskie, gdzieś tam urozmaicić te posiłki, uzupełnić je o taką odżywkę. Można też dodawać na przykład tofu jako zamiast twarogu, bardzo często się dobrze sprawdza, czy może być do zagęszczenia jakiegoś szejka, czy może być do placków, czy gofrów, do nadania im struktury i też zrobienia takiej białkowego wkładu. Także warto tutaj skorzystać sobie właśnie, nawet nie będąc na takiej diecie typowo wegańskiej, można skorzystać z wielu rozwiązań i włączyć je do swojej diety, na przykład przepis na twarożek z tofu, kiedy nie jemy normalnego twarogu, to też jest fajne rozwiązanie, albo dodawanie do owsianek pieczonych, czy jakichś ciasteczek, nie ciasteczek, fasoli, albo ciecierzycy, albo soczewicy. I trzeci element, o którym wiele osób nie myśli i który też nie jest tak obowiązkowy, ale mimo wszystko dobrze mieć go w diecie, bo wpływa korzystnie na naszą kondycję jelit, mikrobioty i przez to też na zdrowie całego organizmu. I są to żywe bakterie probiotyczne występujące w takich produktach jak kefir, maślanki czy jogurty. Także nabiał dostarcza nam ich dosyć sporo i kiedy tego nabiału nie ma, to również tych bakterii takich z naturalnego źródła, które odżywiają nam i dostarczają fajny materiał taki do rozwoju naszych bakterii jelitowych, tych korzystnych dla nas, no, zaczyna brakować. Dlatego też tutaj taki kolejny element, który warto mieć w swojej diecie, to innego rodzaju źródła tych bakterii probiotycznych, takie jak kiszone warzywa, ogórki, kapusta, kimchi, może to być kombucha albo zakwas z buraka, czy innego rodzaju produkty takie na zakwasach, które będą te bakterie nam dostarczały i będą w ten sposób wspierały kondycję jelit. Więcej o takich produktach, które odżywiają nam naszą mikrobiotę jelit i wspierają jej regenerację, opowiadałam w jednym z ostatnich filmów, także wrzucam tutaj na górze link, możecie sobie teraz przejść do tego filmiku. A na dzisiaj to już wszystko. Dajcie mi znać, jak to jest u Was z tą dietą bez nabiału, z jakiego powodu go eliminujecie, czy eliminujecie, czy ograniczacie tylko częściowo i czy robiąc to dbacie o to, żeby odpowiednia ilość wapnia pojawiała się w Waszej diecie. Dajcie też znać, na jakie inne tematy posłuchalibyście w kolejnych filmach i do zobaczenia. Cześć!